Witajcie, drodzy youtuberzy, witajcie, drodzy facebookowicze, witajcie, <clears throat> drodzy państwo. Słuchajcie no, że tak się wyrażę. Zaś zostało mi zablokowane konto na nie Facebooku, tylko na TikToku. Zaś ktoś mnie podkapował. To jest chamstwo, proszę państwa, to jest chamstwo. Jeżeli wy obrażacie TikTokowcy mnie, to przepraszam bardzo, to się zachowujecie jak gówniarze. Bo inaczej tego nie można powiedzieć. Zapraszam wszystkich, zapraszam, zapraszam. Dowiecie się coś na swój temat. Chyba że nie chcecie. Także proszę Państwa, niestety, ale taka jest prawda, że zaś zostałem zablokowany z powodu złamania zasad społeczności. I niestety poniesiecie tego konsekwencje w lada dzień. Dlaczego?